Siemanko, to znowu Szybki, witam w kolejnym odcinku Szybkich Podróży. Jesteśmy na zimowej wyrypie Gór Suchych z Piotrem, którego znacie z Potrójnej Korony, i z Anną, i z innymi fantastycznymi ludźmi. Jest nas tutaj ogólnie czterysta. Ruszamy w góry suche. Jest to wyrypa dla początkujących, ma zaledwie dwadzieścia pięć kilometrów, ale te góry są bardzo strome, teren jest trudny, mamy tysiąc czterysta metrów przewyższeń mniej, mniej więcej przed nami, także łatwo nie będzie. Na wstępie chciałem jeszcze podziękować patronom Szybkich Podróży, którzy nas wszystkich wspierają i to dzięki nim mogę inspirować do coraz fajniejszych rzeczy. Dzięki, dzięki, dzięki. Jesteście naprawdę wielcy. Pogoda dopisuje, jest, nie wiem, siedem stopni mniej więcej. Jak na e, luty to jest naprawdę fantastyczna pogoda. czterysta osób przed nami. Także niezły tłumek, jak na pierwszą edycję organizatorom, czyli Mieroszowskiemu Centrum Kultury, udało się zebrać niezły tłumek. Gratuluję. Ruszyliśmy idealnie o czasie. Organizacja jest dobra, szlak jest dobrze oznaczony, także jak na razie wszystko zgodnie z planem, byle żadna kontuzja się nie przypamiętała i będzie super. Idziemy szukać zimy. Idziemy szukać zimy, <laughs> tak jest. Zobaczymy, czy uda się znaleźć. Podobno wyżej szlaki są oblodzone. Raczki mam, ale ciężko mi w to uwierzyć, że ten śnieg gdzieś tam jest. Brawa też dla organizatorów za ogarnięcie strażaków okolicznych. Już w ogóle na wjeździe do Sokołowska stoją strażacy, którzy kierują na parking i wszędzie dookoła też y, po prostu dbają, żeby ten ruch był płynny i, że, i żeby te czterysta osób trafiło na miejsce. Jak zawsze na wyrypie na początku jest tłok, ale to dobrze, bo e, szybciej te pierwsze kilometry mijają. Zupełnie nie czuję się tego dystansu, także myślę, że pierwsze pięć kilometrów minie nam mniej więcej w takiej scenerii, ale pod kątem e, morale jest to dobre. O ile ktoś przed tobą śmierdzącego bąka nie puści. Mamy tutaj pierwsze strome podejście, które trochę nam prawdopodobnie rozciągnie stawkę i odcedzi ziarno od plew. Ale co jest ważne przy stromych podejściach, intuicyjnie tak chcemy iść na palcach, no bo tak jest nam wygodniej iść pod górę stromą, ale to nadwyręża ścięgno Achillesa tutaj i nie powinno się tego robić. Staraj się stawiać stopę płasko. Wiem, że jest wtedy niewygodnie, człowiek jest trochę odchylony do tyłu, ale jest to jak najbardziej zdrowe dla E, tutaj łydki, ścięgna, kostki, także nie idziemy na palcach. Dzień dobry, dzień dobry. Jak tam po pierwszym podejściu?
Bardzo dobrze, fantastycznie.
Żyjemy. Żyjecie?
Yy, prosimy o więcej.
O, cholera, mamy tu...
Warto było wejść po to, żeby zobaczyć śnieg.
No, mamy tutaj hardkorów <laughs> i mamy tutaj śnieg, tak, szukaliśmy zimy, znaleźliśmy. E, także może te raczki w plecaku się faktycznie przydadzą. Nie są to góry sowie, ale mamy tutaj sowę. Jak się wa- wabi twoja sowa?
Janusz?
Jan, dlaczego Janusz? Znaczy spoko, ale...
Bo to jest dziecko typowej Grażyny.
A, <laughs> dobra odpowiedź. Jak się podoba na wyrypie?
Podoba się. Trochę ciasno, ale się podoba.
Podoba. No, no dobrze jak jest ciasno. Tak myślę.
Cieplej, nie?
Janusz, jak się podoba na wyrypie? Jest super, yeah, uu, więcej! Włosowa, dziewięćset trzy metry nad poziomem morza. Będziemy teraz schodzić. Jest e, punktowe oblodzenie, także zobaczymy, czy na zejściu oblodzenie jest. Może to jest południowy stok i nie ma. E, większość osób zakłada tutaj raczki. Ja chcę zobaczyć, czy jest po co. <clears throat> Jest po co, dobra, mamy tam oblodzenie. Także zakładamy raczki. Ważne jest, żeby to były raczki z kolcami, a nie tak zwane sraczki, czyli z takimi guziczkami, które nic nie dają za bardzo, szczególnie jak jest większy śnieg. Także jak będziecie kupować, to, to bierzcie tego typu, a nie takie gumofilce z, z guziczkami. Mam tutaj mój numer startowy i pytanie, jaki numerek mam. Nie muszę go pokazywać, żeby wszyscy wiedzieli, że szybki numerek. Hehe. Myślę, że to jest dobre miejsce, żeby przypomnieć niektóre moje suchary. Gotowi? Macie szklankę wody pod ręką? No to jedziemy. Jak się nazywają bułki, które lubią zarówno inne bułki, jak i rogale? Bibułki.
Jak się mówi na małą sowę w Ameryce Południowej?
Lasówka, moi państwo, lasówka.
Jak nazywają się usta kury? Kokowary.
Park Narodowy Gorce, w którym są niedźwiedzie, wilki i żubry. Jak nazywa się kot złomiarza? Puszek! Jasne, dzięki.
Było wziąć raczki, proszę pani. Masz, to proszę założyć.
Mi się nie.
Co się zadziało, kolego? Widzę, że coś reperowałeś.
Stopę, cześć.
Stopę. Co się zadziało ze stopą?
Obtarło jak zwykle.
Już?
No.
O, panie. No ale dobra. Nie ma lekko, po to jest wyrypa.
Dokładnie.
Powodzonka. Pamiętacie tą gorącą laskę z żylety, która szła po śniegu w krótkich spodenkach? <laughs> Jest tutaj.
Oto ja!
Nie jest ci zimno?
Nie, ale mam gacie termiczne pod spodem, proszę bardzo.
Aha. Czyli najważniejsze organy są chronione termiczne.
Chronione, ocieplone.
E, czy dalej dbasz o newralgiczne miejsca i są one dobrze ocieplone?
Nie, dzisiaj już nie.
Nie?
Dzisiaj nie mam już nic pod spodem.
E, to jaki masz patent, żeby cię nie przewiało?
Morsuję i często chodzę w górach jako nietekstylna.
O cholera, ale tak na waleta całkiem?
Nie, w stroju kąpielowym ostatnio żeśmy trzy tygodnie temu śnie śnieżkę zdobywali, jedenastego stycznia, no.
Co ty gadasz? Szacuneczek, naprawdę. Myślałem o czymś takim, ale zmarzluch ze mnie.
Wczoraj żeśmy biegli postaw suty w lutym w strojach kąpielowych.
O, chcę...
Niezły hardcore, bo było błoto, woda, błoto pośniegowe i lód.
No. Postawiałeś suty?
No właśnie nie chciało się postawić, bo było za ciepło, bo było plus siedem stopni.
Mm. O, no trzeba to powtórzyć widocznie.
Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie na minusie.
Schronisko P T T K Andrzejówka, proszę państwa. Sprawdzamy, kto był na Woodstocku. Sprawdzamy, uwaga. Andrzej! Nikogo nie było na Woodstocku. Łe. Albo się wstydzą. Cześć! Proszę przerywać.
Przekazać pozdrowienia od Grzesia i Agniesi, którzy zostawili ci w Bieszczadach prezenty na szlaku.
Ty! O, pamiętacie tego Grześka? Pamiętacie Agnieszkę? Koniecznie. Aaaa! Dzień dobry, szybkie, suche uczestniczki suchej wyrypy. Jak wam się podoba? Jak wam się podoba ta wyrypa?
No, robimy rekonesans, to znaczy te góry nam się zawsze podobają.
No, no są dosyć ciekawe, bo strome.
Są strome i nigdy się tutaj człowiek nie nudzi. I tak naprawdę nawet nie wiesz, kiedy ci zleci cały dzień.
Co nie? Na to liczę, że zaraz będzie meta. Chociaż świetnie się tutaj bawię. Parę kilometrów już minęło.
Dosyć dobrze się rozciągnęliśmy i Piotrek jest oczywiście mocno przede mną, Ania jest za mną i przyjechaliśmy tutaj razem, wyjeżdżamy stąd razem, ale nie idziemy razem, bo zawsze będę to powtarzał, wyrypę trzeba iść swoim tempem. Jak idziesz za szybko, to się zmęczysz. Jak idziesz za wolno, to będziesz się frustrować, też będzie źle. Nie bój się, nie wstydź się przede wszystkim powiedzieć, słuchaj, no ja muszę iść trochę szybciej, albo a wiesz co, ja zostanę z tyłu. Nikt nie powinien mieć do ciebie pretensji o to. Trzeba iść swoim tempem i tyle. Optymalnie jest oczywiście, jak idziesz z kimś, kto ma takie same tempo marszu jak ty i, i można sobie pogadać i jest spoko. Pierwszy pit stop po dziesięciu kilometrach. Bardzo polecam kawałek karimaty pod tyłek. Herbatka, gorzka czekolada z orzechami. Także jakby co, no naprawdę te biedronkowe rozwalają system. Smacznego. trzynasty kilometr trasy i punkt kontrolny. Już jesteśmy za połową. Tutaj przybijamy sobie piecząteczkę punktu kontrolnego. Panie częstują grzańcem, herbatką, ciastkami. Jest dobrze. Przybije pani?
Jasne, nie mam.
Bardzo dziękuję.
Oczywiście, przybiję na pewno.
Grzańca. I właśnie, bierzemy swoje kubeczki. Nie, nie produkujemy plastiku. Każdy bierze na wyrypy swoje kubeczki. Dobra, testujemy grzańca. No, bardzo, bardzo słodki bukiet.
Ale no nie wiem, jak będzie panu smakowało, to doleję.
Dobry, dobry. Bardzo dobry. Naprawdę, naprawdę. To, to jest w ogóle y, źródło całego zamieszania. Jeszcze sobie z nim pogadamy potem. Ale na razie, na razie delektujemy się y, grzańcem i ciasteczkami. Wziąłem sobie dwie porcje grzańca i już cisnę dalej z uśmiechem na ustach. E, ogólnie jest obstawa GoPro. Dwa kłady tutaj stoją z, z, z noszami podpiętymi.
Jest dobrze.
Jest dobrze?
Dobrze.
No i jest dobrze. Czy, czy jest dobrze? Proszę pana, jest dobrze? Tak, jest dobrze. Patrzcie, co tam jest. Uwaga, pies. I taki słodziaczek. O. Ej, bierzemy go.
Organizatorzy nie są jakoś mocno sadystyczni, ponieważ mogli poprowadzić trasę tutaj dwa razy stromiej, ale nie, idziemy w lewo mniejszym nachyleniem. O, <clears throat> jakiś krzyż. Iwo Hradecki, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj zmarł. Ciekawe z jakiego powodu. Powiem wam, że ten grzaniec był słaby, ale przez wysiłek i moją wagę piórkową na pewno coś tam czuję. Nie to, żebym szedł zygzakiem, ale no czuję, że był to alkohol. Robi się tak przyjemnie. W każdym razie widoczki są super, nawet pojawiają się łaty słońca, co mnie szalenie cieszy, bo lepszy to niż deszcz. Pogoda w sumie idealna do wędrowania. Nie ma ostrego słońca, które przeszkadza, nie ma deszczu, który też przeszkadza. Jest trochę błotko, ale to nie przeszkadza. Przed nami ostatnia duża góra na trasie. Tutaj ło, szpiczak, śpicak, spicak, jak zwał, tak zwał, w sumie nie wiem jak się to wypowiada.
Špičák.
Z charakterystyczną wieżą widokową, czeski szczyt. Mamy tutaj panią w różowych butkach i różowej kurteczce. Proszę, y, oczywiście z, z ekipą. Y, przed nami ostatnie podejście na trasie, takie duże. Jak się czujecie?
Zajebiście.
Fantastycznie!
Fantastycznie. To ile grzańca wypiliście?
Nic.
To mi się podoba, dobrze.
Pijemy po robocie.
I gitara. Dobra, widzimy się na mecie, tak?
Tak jest.
Szpiczak, spiczak, śpicak, proszę państwa.
Špičák.
Z charakterystyczną wieżą. Widoczki myślę, że będą dosyć dobre, chociaż widoczność nie jest najlepsza. Ale cholernie tam wieje. No ale dobra, chyba damy radę, nie? Mniej więcej tam powinien być śnieżnik, no ale nie ma aż takiej widoczności niestety. O, gór, czy tam powinien być śnieżnik? Gdzie, no gdzieś tam. Góry Sowie! Chciałbym być sową, wielka sowa, tam też jej nie widać. Chciałbym być sową wreszcie. Góry suche!
Ale wieje! Katar mnie bierze, także wracamy. Aż mi łzy lecą z tego wiatru. Dobra, zostawiłem na dole raczki, bo oczywiście trzeba ściągnąć. W ogóle fajny efekt, nie? Kto ma lęk wysokości? Ha, można się tutaj sprawdzić. W sumie nie patrzyłem pod nogi, dopiero teraz popatrzyłem. Ale nie mam galarety, także spoko. Czasami mam, ale yy, pomimo tak silnego wiatru ta wieża jest yy, zaskakująco stabilna, także super. Mamy tutaj kolejne strome podejście. Nie widać tego na kamerze pewnie, ale to mniej więcej tak jakbyśmy wchodzili takim stokiem góry. To wychodzi na jedno. Nie jest jakoś mocno wysokie. Tutaj myślę, że jest niecałe sto metrów przewyższenia. No ale jest stromo i z każdym kolejnym stromym takim podejściem no siły są coraz bardziej wydrenowane. To jest charakterystyka tej wyrypy właśnie. Nie jest jakoś super długo, ale jest e, trudny teren. Było w dół i znowu do góry. Nie ma tutaj płaskich odcinków, jak na przykład na potrójnej koronie, gdzie się robi siedemdziesiąt kilometrów, ale połowę po płaskim. A ja sobie właśnie uświadomiłem niestety, że mojego Aspada zostawiłem na poprzednim stopie. Kurde, jest mi go mega szkoda, bo zrobiłem z nim no ponad tysiąc pięćset kilometrów i trzymał się dobrze, jeszcze by drugie tyle spokojnie zrobił. Ale niestety został, nie zamierzam się po niego wracać. Boli mnie to, bo to jest zaśmiecanie lasu. Mam nadzieję, że ktoś go zgarnął po drodze, bo to praktyczna rzecz.
Już nam zostało paręset metrów ostatnich do mety. Już jestem w Sokołowsku. I myślę, że to jest dobry, dobry moment, żeby ogłosić konkurs na suchara. Jako że to jest sucha wyrypa, to będzie konkurs na suchara. Wpisujcie swoje propozycje sucharów na dole w komentarzach. Wygrywa oczywiście osoba, która będzie miała najwięcej łapek w górę przy swoim komentarzu. I jeśli tych łapek będzie minimum tyle, ile przeszedłem kilometrów, czyli dwadzieścia pięć, to ten zwycięzca dostanie oficjalną, termoaktywną, trekkingową koszulkę szybkiego podróżnika, czyli coś takiego jak mam na sobie, w wybranym kolorze, są nie tylko zielone. Także wpisujcie na dole swoje suchary, najlepiej autorskie, nikt nie lubi odgrzewanych kotletów, tylko proszę utrzymajmy to na poziomie, bez rasizmu, bez antysemityzmu i tak dalej. Dobra? Wiem, że to jest trudne przy sucharach, no ale jednak robimy to publicznie i nie chcę nikogo obrażać. Rozstrzygnięcie konkursu powiedzmy w, o siedemnastej, tydzień po opublikowaniu tego filmu. I, i, i sru! Po sześciu godzinach i czterdziestu pięciu minutach osiągamy metę zimowej wyrypy gór suchych. Ja ją nazywam suchą wyrypą. Lecimy teraz po medal pamiątkowy i może uda się złapać organizatora na jakiś wywiadzik, co? Tutaj mamy mnóstwo finalistów, fantastycznie.
Pozdrawiam.
O, jak się podobało, kolego?
Zarąbiście było.
Co mi się bardzo podoba, żarcie nie jest na kartki. Jesz ile chcesz. Chcesz pięć talerzy. Jaka jest zup? Jaką zupkę mamy dobrą? Gulaszową. Gulaszową. Chcesz pięć talerzy gulaszowej, jesz pięć talerzy gulaszowej. Ja chcę jeden na razie, poproszę. Pani się zapytała z mięskiem czy bez. Jest nawet gulaszowa dla wegetarian. Naprawdę pomyśleli o wszystkim. Witam Igora. Tutaj jest to główny organizator zimowej wyrypy gór suchych. I muszę powiedzieć, że trasa była wzorowo oznakowana, dużo lepiej niż niektóre szlaki turystyczne.
Super.
Obstawa GoPro, obstawa mm, straży pożarnej, dokładnie ambulans, bez problemu. W sumie dwa punkty żywieniowe, jeden na trasie, drugi na mecie.
Wzorcowe parkingi.
Tak, parkingi, <laughs> wszystko ogarnięte i wpisowe trzydzieści pięć złotych. Myślę, że nie jedna wyrypa, która jest na rynku, że się tak wyrażę, od lat, może się dużo od tego pana nauczyć. I według mnie jako uczestnika to była naprawdę fantastyczna impreza.
Dziękuję.
A według ciebie jako organizatora, czy mieliście jakieś problemy, Czy, czy jesteście tak samo pełni entuzjazmu jak ma i nie możecie się doczekać kolejnej edycji?
E, powiem tak, jesteśmy pełni entuzjazmu i nawet po rozmowie nawet z tą na punkcie kontrolnym, po rozmowie z ludźmi, e, mamy już tutaj, że trzeba robić letnią edycję i będzie ta letnia.
Mhm.
Może was zaskoczymy czymś.
O, trzymamy za słowo.
Będzie letnia, może was zaskoczymy czymś, może nawet będą dwie edycje jeszcze w tym roku, bo mamy jeszcze jeden pomysł, ale nie będę tego zdradzał, bo to jest dość ciekawe.
Wow.
Będziemy się starali również trzymać i, i cenę do jakości, tak jak teraz jest. Co mnie zaskoczyło? Zaskoczyła mnie duża ilość ludzi i ciągle dzwoniliście, ciągle byliście chętni.
Tak.
Musiałem was niestety odprawiać z kwitkiem, bo czterysta osób na takiej trasie zimą, ja muszę dbać o wasze bezpieczeństwo, tak jak tu powiedział już kolega. Niestety, no mówię, tu jest G O P R, tu jest karetka pogotowia i cały czas dbamy. Teraz nawet jest człowiek, który zamyka, to wiem, że jeszcze ma sześć kilometrów z tymi ostatnimi. Także niebawem, niebawem będzie. A dziękujemy tutaj, no wzór, mówię, ja mam tu fachowców od biegów górskich, więc może dlatego cała bajera polegała na tym, żebyście po prostu szli i nie zastanawiali się, w którym kierunku, gdzie wy mieliście iść i się dobrze bawić, a trasa miała być tak oznakowana, żebyście nie szukali po prostu terenu.
Mhm. Tak. Ja miałem mapę ze sobą i ani razu jej nie wyciągnąłem z plecaka, serio.
I się bardzo cieszę.
Właśnie czterysta osób, to był niemały bałagan do ogarnięcia, ale no wzór, naprawdę wzór, świetnie sobie poradziliście.
Dziękujemy.
Gdzie można szukać informacji o kolejnych edycjach?
No trzeba szukać na w w w kropka m c k kropka p l oraz na naszym fanpage'u Mieroszowskie Centrum Kultury. Tam zamieszczamy wszystkie wydarzenia. Wbijajcie tam do nas, lajkujcie nas i wtedy będziecie widzieć wszystko, nie? Co się dzieje u nas i tak dalej, i tak dalej. A dzieje się naprawdę dużo, bo mamy teraz w planach trzy kolejne biegi górskie. Oczywiście za darmo, bo są z projektów polsko-czeskich. Mamy dos-, dużo mocną współpracę, za darmo biegi, tak.
Mega. Za darmo. Na dole macie linki jakby co, obserwujcie. Super.
Fajnie, dzięki.
Dzięki bardzo. I to tyle. Dziękuję bardzo za oglądnięcie. Jak się podobało, to zostaw łapkę w górę, naciśnij ten czerwony guziczek z subskrypcją i obok niej dzwoneczek, żebyś wiedział, że czy wiedziała, że wrzucam kolejne materiały, które już niedługo. Napisz suchara na dole, jeśli chcesz, żeby ten kanał się rozwijał, żebym tworzył coraz fajniejsze rzeczy, to zapraszam na mojego Patronite'a. Tam mam fantastyczny cel. Jak zbierze się odpowiednia suma wsparcia, to rzucam robotę w korporacji i będę żył w podróży. Dzięki Wam. Także <laughs> jeśli chcesz spełnić marzenie górołaza, zapraszam na Patronite'a. Trzymajcie się ciepło. Siema!
La la la. La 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 la.